Bardzo proszę, pani senator.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Panie ministrze, proszę powiedzieć, czy w związku z, z pewnością z docierającymi do was różnego rodzaju zastrzeżeniami, wątpliwościami, niejasnościami wobec proponowanej zmiany, myślicie państwo w ministerstwie o przeprowadzeniu szerokiej akcji, może wspólnie z Ministerstwem Edukacji, właśnie edukacji seksualnej, która ostatnio była dosyć mocno okrojona w szkołach?
Oczywiście, że tak. Tutaj <clears throat> prace z Ministerstwem Edukacji są prowadzone. Będą dotyczyły generalnie zmian w podejściu do nauki o zdrowiu w szkole. Oczywiście ze względu na wiek, w którym się odbywa, będą odbywały te lekcje, będą obejmowały różne, różne problemy, różne aspekty. Jednym z nich, jednym z bardzo ważnych jest właśnie życie seksualne jako takie, tak samo jak, jak problemy psychiczne dzieci i młodzieży, one, na to również będzie położony nacisk. Kiedy się to stanie, zależy trochę od Ministerstwa Edukacji bardziej niż od nas, ponieważ jest to sprawa dotycząca zmiany podstawy programowej i tak dalej. To tutaj jakby inne osoby ten przedział czasowy może lepiej określą. Sądzę, według mojej wiedzy, która może być tutaj niepełna, że będzie to możliwe od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ta zmiana programowa, tak, tak, ale to jest moja wiedza, tak jak mówię, nie do końca może, może powinienem się tak wyrażać, ale prawdopodobnie tak i wówczas jak najbardziej edukacja seksualna będzie prowadzona, będzie prowadzona w sposób odpowiedzialny i zgodny z aktualną wiedzą medyczną, bez ideologizacji, bez jakby tutaj czegoś więcej, przynajmniej ze strony Ministerstwa Zdrowia pragniemy uczestniczyć w ten sposób, co oczywiście spowoduje, że tej edukacji będzie dużo więcej, ponieważ jej teraz praktycznie nie ma.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę pani.